Would satisfy me.
Ale, ale...
But try as you might to fail this next test, I still won't be
Problem?
Ale, ale tutaj nam każą ten...
satisfied.
Wchodzić w dziurę znowu.
To wchodźmy. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ziomix kropka p l, a to jest kolejny odcinek z...
Portala dwójki. Kurwa!
<laughs>
Jest ze mną Apłod.
I ziomix.
To co, do dzieła? Jaki no? Czekaj, ja mam tu wejść?
O. Aha.
Czekaj, to ja teraz sobie przejście zrobię tak myk.
<laughs>
<laughs> A my jesteśmy chorzy. Poczekaj, bo ja nie wejdę tam, nie wejdę tam, poczekaj. O. Kurwa, niechcąco, sorry.
Jeżeli komuś się nudzi, może zrobić licznik, ile razy kto kogo zabił.
No chodź, chodź.
No to chodźmy.
Razem musimy chodzić po takich rzeczach.
Okej.
<laughs> Kurwa. Jak grubym trzeba być. Dobra, teraz na poważnie. Przychodzimy po bardzo profesjonalnie, patrz. Kurwa.
Okay. <laughs>
Nie mogę tam wskoczyć, lol. No, myk. E.
Bardzo profesjonalnie.
Aha. Teraz ja muszę tu zrobić. No wyjdź. No wyjdź! Ej, czemu tu portali nie da się robić? Aha. Czekaj, musimy myśleć. Stary, musimy myśleć.
A po co?
To można portal postawić? Aha. Ale mam pomysł, chodź tu. Eee, weź ten, eee, zamknij swoje portale. Albo nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Eee, <clears throat>
Zamkłem.
Myk. No wchodź.
Czekaj. Otwórz tam portal, kliknij.
A, już rozumiem.
I teraz wracamy się i robimy cały czas tak w kółko.
Dobra, dobra, już.
Ale jestem mądry. I tu mogę już zrobić place'a, wyjść. Wypierdalaj. Bo tutaj można zrobić tak i chwila, gdzie tu jest przejście, tam. Hmm. Wiesz, jaki ja mądry? Bez ze mnie czasem przykład. Kurwa!
Kurde!
You failed so many times in this test, I thought you were becoming
Ej, ale ja nie mogę... LOL.
<laughs>
immune. But then you would just come back again, and again, and again. Humans find that an admirable trait.
Wyłaź stamtąd!
A może ja mam uczucie?
Nie masz. Ładuj się w kabinę.
Czemu to się nie... A! Nie mogę w to wejść. O, myk. Jak zwykle Apol musi karować Ziomiksa.
Ale twoi widzowie twierdzą, że ta gra jest nieciekawa.
One of my best tests, and they let plants grow here.
Skąd wiesz?
Can you believe this?
No bo czytałem, że jest nieciekawa.
You can't test plants. We tried.
To Blumen pisał.
No właśnie, i
E,
They just sit there,
przez to rozwinęła się dyskusja, czterdzieści parę
tu będziemy...
never showing
komentarzy.
Tu będziemy skakać, stawiać klocka i tonąć.
pain nor fear. That isn't science.
Kto pierwszy do tonięcia? <laughs> Lol. Okej. Lol, gdzie my jesteśmy? Lol, tu jest przycisk geniuszu za tobą. Aha! To ja mam tą kostkę złapać, poczekaj.
Czekaj.
Nie klik, kurwa! Nie klikaj tego. Nie no, jeden ma z nas tutaj być, a ty idź tam.
No to klikaj.
To klikaj.
Ty klikaj.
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 Klikaj. Klikaj.
Nie.
Failure brings back such wonderful memories.
No klikaj, no. <laughs>
Nie.
Klikaj.
Kurwa, nie tutaj, lol.
Tutaj daj portal.
Czekaj. Ty musisz, ty musisz tutaj dać portal, tu i tu daj.
Nie, ty daj portal tu. No dobra, ty daj tam. Wreszcie tempa ci.
Dawaj z tą piłką. No, myk. Trudne to to nie było, co? Zdzisław?
No wiesz, połowę z tych rzeczy robimy trzy razy dłużej niż powinniśmy. O, zabawa.
Łe, coś łatwo jest, easy poszło.
Zabawa!
Aha.
A ja już pamiętam, co tu trzeba zrobić.
Jak nie przechodziłeś tego.
Przechodziłem.
Jak zrobię to tak. <laughs>
No, dobrze kombinujesz, panie Stefan.
Skacz. Kurwa. Skacz teraz. Mam pomysł, skacz.
Ale ty musisz szybko mi dać to po mojej prawej, debilu.
A czemu akurat po prawej?
No bo to mnie zatrzymuje, a później dajesz mi portal tu. I weź mi to stąd.
Aha, dobra. Czekaj, ja właśnie.
A czekaj, czekaj, poczekaj. Myk, no dawaj.
I jak ja skaczę, to dajesz mi portal tu.
Tak, wiem, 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 wiem.
No.
Myk. Ej, ale mi musisz jeszcze jakoś otworzyć.
A tu chyba... A nie, to ja ci muszę zrobić to samo.
Dasz radę?
E...
To weź daj tu.
Hmm.
Chujowo trochę ci rzekłbym.
Cicho, plan jest dobry.
I tak rzek, rzekłbym, że chujowo, bo na tym się nie zatrzymam.
Jak nie? Czekaj. Muszę trochę... O, tak.
Aha. Fajnie.
Teraz dawaj.
Myk, myk. O, jestem, żyję.
Widzisz?
Excellent work. If you were human, you
Widzisz, nawet to nas pochwaliła.
N- nawet GLaDOS nas chwali.
would want a reward for completing this test.
No, nie chów się tu!
A reward for testing.
Ty grubasie!
Kurwa, jestem za gruby, żeby się zmieścić.
At least the plants didn't want a reward.
<laughs>
I created this test to let the humans feel good about themselves. It is extremely easy.
Jeb.
Just follow the arrows.
Gdzie są aroły?
A, już wiem.
A, czekaj. Jeb.
O.
Aha.
I'm sorry. The arrows seem to have rusted off.
No i teraz w mój portal trzeba wejść.
Good luck.
Kurwa!
<laughs> Chciałbyś.
Mam pomysła. Myk. A! Lol. Schodzę do ciebie.
Calculated.
Kurwa, czemu nie chciało się zamknąć?
Chodź tu!
I dlaczego to tak? Ale dla... Musimy podążać za strzałkami. Gdzie my kurwa jesteśmy? Lol. Au, spadłem.
No nie wiem, ty se spadasz.
Ale, ale ja chcę tutaj. O, myk.
A ja pamiętam, ja to z cicho ciemnym robiłem jeszcze. Mm. Czekaj. No, debilu!
Myk.
O.
Ej, kurwa, jak ty tam wskoczyłeś? LOL! Jak ty tam wskoczyłeś?
Nie wiem, <laughs> normalnie.
Your failing gives me no new data. It just delays the inevitable.
A jestem daleko. To jest kurwa. Lol, ej, ja pierdolę, gdzie ja jestem? Ej.
Tutaj.
<laughs> Gdzie ja jestem? Czekaj, co się kurwa dzieje? Ja nie rozumiem. Nie baw się mną.
Ups. <laughs>
Ej!
Coś mi się porąbało.
Jak giniesz, to twój portal znika.
No, nie da się ukryć. Teraz czekaj, tu jest czerwony. To patrz. Patrz, jak ja to robię. I ucz się. Jep. Jep.
Ale jak... Ej, ale... A ja?
Sam se zrób.
Ale...
Ale nie tak! Ech, tempa idiotko.
Ty kurwo! <laughs> Jak mogłaś? Jaka ruska dziwka.
Po prostu wejdź w mój portal teraz i cię przeniesie od razu. Brawo.
Mek, siema. Dobra, ale czas coś zrobić. No wypierdalaj, robimy tutaj, ja się muszę nauczyć. O, mam pomysł, taki ruski.
No to dobry pomysł.
Czekaj. Yy, musimy, wiesz co zrobić? Zostaw tu portal. Tutaj zostaw, tu. Na tej pochylni.
Czekaj.
Pochylni, nie. Kurwa, na pochylni zostaw.
Czekaj! No czekaj, ja tu myślę. Au. Dobra. <laughs> To było nieprzemyślane pomyślanie.
Zostaw portal na tej pochylni, ja mam pomysł. Słyszysz? Zostań, zostaw na tej pochylni na górze.
Że tu?
Nie, tam na górze.
Walimy na całość, damy wielką banię. Nie ma czasu na smęty i na dołowanie. Jest impreza u cygana, my musimy tam być. Można będzie do rana chillować i pić. Ho!
Czekaj, mam lepszy. Kurwa mać.
Tutaj daj. Albo gdziekolwiek, żeby zniszczyć po prostu go.
Wiem, wiem, bo poczekaj, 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 poczekaj. Myk. Myk, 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 wii!
Jesteś?
Je, tak.
Tylko teraz ty mi musisz zrobić ten, ten.
Chodź. Chodź w dziurę. Czekaj.
To czekaj, ja tam wrócę. Nie, nie, nie kasuj mi por...
Łap, no łap! Wyjście masz.
Aha.
Ui!
Congratulations.
Przekminione.
Your ability to complete this test proves the humans wrong.
Widzisz, teraz ja coś wymyśliłem.
They described it as impossible, deadly, cruel, and one test subject even had the nerve to call it broken. For this next test, the humans originally requested helmets to avoid brain injuries. I ran the numbers. Making deadly
Cicho, teraz robimy portal tu, patrz, nauczę cię, nauczę cię, robimy portal tu i portal tu i tu.
Niech on powie jeszcze jedno słowo.
tak. I patrz, patrz. Eee, Sparta! Myk, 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 myk. Myk, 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 myk. A teraz robimy tak, myk! Gdzie ja kurwa jestem? No, czekaj. O, mam pomysł. I to nawet nie taki trudny. Myk. Aha. Myk. Aha. Czekaj chwilę, nie kasuj mi tego przypadkiem. No myk. O kurwa, gdzie jestem?
To czekaj.
Gdzie ja kurwa jestem?
Skasuj tamten portal. Albo wrzuć go tu, wrzuć ten portal twój fioletowy. Tutaj. Tu. Ale tak, żebym mógł przeskoczyć. Pochylnie.
Ej, halo, jestem tu.
Tu mi wrzuć. Ale nie tak!
Ale, ale inaczej nie mogę. Czekaj, ja tu jestem już na drugiej stronie.
Ała. Mój łeb.
Dobra, tu widzę przejście.
Ała!
Tu widzę przejście. Czekaj, mam pomysła.
Je.
Skacz teraz. <laughs> Myk. Ale tylko czekaj, czekaj, jak to teraz zrobić?
Może tak.
Kurwa, skąd ty wziąłeś to?
No bo tam było. Tam sobie portal wstawiłem daleko i mam to teraz.
Ale gdzie, gdzie masz ten portal z tym tym?
Nie widać go teraz fizycznie.
Poczekaj chwilę.
Tylko nie przechodź, nie przechodź! Żebym ja mógł też to zrobić.
No ale to szybko.
Au. <laughs> Au. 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 Ała. Ej, tak się nie robi. Ej, to głowa mnie boli. Mam migrenę.
Ups! Skasowałem twój portal.
O ty cipo.
Weź go połóż tam z powrotem.
No najpierw tam ty mnie musisz tam wpuścić.
No to masz tu wejście.
Gdzie ja mam go? Aha, tu.
Chwila prawdy, skok. Skok Spartanina.
Przeżyliśmy, jej!
Ja to mam rozkminę. Easy. Ała! Ała!
<laughs>
Teraz ja mam ci to postawić. O chuj. Aha.
Hmm, to chyba nie tak.
Chyba jednak tak.
Daj portal tu i tu. Czy coś takiego.
Gdzie tu? I tu.
Au.
<laughs>
<laughs> Nie mam to jak postawić krzywo portal, co nie kolego?
E. I coś, zaczynamy od nowa, lol. Ciebie to jesteś ty. Ha.
Helikopter! Wiksa, wiksa, wiksa! Helikopter! Lecimy dzisiaj na piksa! Dzida! Jestem pierdolnięty!
Dzida! Dzida!
Jestem prawilnym gościem!
Dzida!
Mam przejebane!
Pełna dzida!
Jętker na bicie! W tekście życie! Dziwki! Mam dwadzieścia osiem lat! Wyjebali mnie z roboty! Robię pojebany rap i pakuję się w kłopoty! Typy myślą, że mam hajs, a ja w kółko gram za zwroty! Jeszcze lubię puścić szmal, przez co nigdy nie mam floty! Najebany wiozę zad, aż nas nie zawinie psiarnia! W kółko mówi mi mój brat, żebym zaczął się ogarniać! A ja już kolejny raz zażygałem komisariat! Jeszcze ponoć chciałem lać na tych typów kominiarka! Ośla, kiedy ty w końcu dorośniesz? Ja to w dupie mam! Pośpiesz się, bo skończysz gdzieś pod mostem! Ja to w dupie mam! W domu jesteś gościem, zresz jak w poście! To też w dupie mam! I byś kurwa zmienił w końcu pościel! Ja to w dupie mam! Na to kurwa sram! Ja to w dupie mam! Na to kurwa sram! W dupie mam! W dupie mam! Jakoś
Od czterech lat nie potrafię zrobić prawka. Wziąłem się za szycie szmat, standardowo wyszedł kasztan. Na uczelni jeszcze raz wisi praca i poprawka. Jeszcze kurwa M Z A, wyślę mi kolejny mandat. Kiedyś katowałem blat w każdej pierdolonej chwili. Teraz choć mam na to czas, nie mam chęci ani siły. Rzuciłem targanie sztang, a kroi kurwa treningi. Malowanie ludziom ścian, wszędzie tylko robię tyły. Ściągaj t-shirt, rób pieprzony kurwa helikopter. Ściągaj gacie, rób pieprzony kurwa helikopter. Ściągaj bluzę, rób pieprzony kurwa helikopter. Zanim na kulę kapną ci potu krople. Zdejm koszulę, rób pieprzony helikopter. Ściągaj majty, rób pieprzony helikopter. I skarpety, i rób nimi helikopter. Jestem pojebany i to jest okropne. Ja to w dupie mam. Na to kurwa sram. Ja to w dupie mam. Na to sram! Lepsze jutro kończę wczoraj, gorsze dziś zaczynam dziś. Przyszłość widzę w złych kolorach, a w teraźniejszości syf. Jeśli myślisz, że to złości albo jest mi chociaż ty, ja mam na to wyjebane, nie potrzebuję nic! Ośla, kiedy ty w końcu dorośniesz? Ja to w dupie mam! Pośpiesz się, bo skończysz gdzieś pod mostem. Ja to kurwa sram! Żresz jak w poście w domu jesteś gościem. W dupie mam! Byś do kurwy nędzy zmienił pościel. Ja to w dupie mam! Na to kurwa sram! Ja to w dupie mam! Na to kurwa sram! W dupie mam! W dupie mam! Mam w głębokim poważaniu opinię o mym wyglądzie, o paskudnym zachowaniu i mojej parszywej mordzie. Mogę nosić swoje życie, kurwa, w plastikowej torbie. W dupie mam szacunek ludzi, którzy nic nie wiedzą o mnie. Może mam wąski horyzont, będę spał w parku na ławce. Jesteś pizdą, jak oceniasz, kurwa, książki po okładce. Łatwiej żyć tym ziomom, gdzie świadomość jest błogosławieństwem. Potrzebujesz tego gówna i niczego, kurwa, więcej. Dzida, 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 dzida. W dupie mam. Koszula dzisiaj ci się przyda. W dupie mam. Dzida, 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 dzida. Ja to kurwa sram. Gacie, gacie, to też ci się przyda. Ściągaj majty, rób pieprzony helikopter. Ściągaj buty, rób pieprzony helikopter. Marynarkę, rób pieprzony helikopter. Nie jestem kurwa, to jest okropne. Moja bańce, helikopter, śmigłowiec, palimy towiec, walimy browiec, ruchanie owiec. Techno, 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 to jest okropne.
I teraz ty skacz pierwszy.
Kurwa mać, trudne to to nie było.
To try and make this course more exciting, I asked the reassembly machine to not reassemble you. He refused. I understand. That would be like asking me not to test.
Ja mam pomysł.
Still, that would have been
Innowacyjny.
Jaki?
exciting.
Skończymy już nagrywanie, bo mam trzydzieści osiem minut.
No to wejdź w to. To teraz jest koniec misji pewnie.
Wchodzę w tubę, jej.
A trafiłeś, bo teraz seria będzie się nazywać Wchodzenie w tubę. Tuby transportowe, ha.
Hi, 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 hi.
Trudna ta gra nie jest. Nie jest taka ciężka do rozkminienia.
This is a bridge
Dobra, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę.
A jednak nie, szósty.
The humans were miserable at this.
To był kolejny odcinek z ProTral dwa. Razem ze mną był Apłod.
Mostly because you can't build bridges out of
Siema.
I, i trzymajcie się, cześć.
tears.
Halo.